Dobra.
Cześć, jestem Ecyku, a to jest...
Kulawik zero osiem.
No więc właśnie, gramy w Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War.
Dokładnie.
I idziemy teraz tutaj.
Tak, pierwsza misja.
Trudna, że na początku była trzecia, nie? Eee, strzelaj. No pierdol. Strzelaj, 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 strzelaj.
Trudniejszej nie ma.
No jest. Pierwsza. Oj.
Nie, samouczek najtrudniejszy.
A jest tutaj w ogóle samouczek? Nie, stój, nie rzucaj granata.
Jest samouczek.
Kurde, poleciał.
Ale na, na grze wieloosobowej.
Aha.
Lecą kolejni, uwaga. Kurde, ale mi energię żre. Pomóż mi. Mi się podoba w generale to dobijanie.
Dobrze jest.
Myślałem, że cię już nie ma, bo kurde tak zamilkłeś.
Ale tamten program do nagrywania lepszy jest.
Aha. Jakby znajdziesz więcej miejsca, możemy wrócić do niego.
No. Nieźle.
No kurde, pomagasz mi tu zamiast lecieć do przodu. Zniszczyłem im osłony. Mam coś dla ciebie.
To dobrze, pięknie.
Well fought, Commander. But the Greenskins will not give us much time before they attack
Nie grzmi jeszcze na dworze?
Co?
again.
Nie grzmi jeszcze na dworze?
Właśnie przestało grzmić.
I need you and Sergeant Tarkus to take charge of driving the orcs back.
O, to dobrze.
Move up to the ruins here and prepare to repel the next orc wave.
Dobra, ja się tutaj rozmieszczę.
Idziemy w stronę ruchu. Ja tu na nich polecę. Fire!
That truck has a heavy gun. More shooting, less dying, you gits!
Wal w samochód. A, zaczęło z powrotem. No, nie trafiłeś.
Wycofuję się.
A ja lecę dalej.
Don't get me some more boys!
Ała. Potrącił mnie.
These Humies is blocking up me truck!
Chamstwo.
Back through the tunnel!
Czekaj, odsuń się. Uwaga, odsuń się.
Już ich zmiażdżyłem.
Odsuń się.
Use on our approach.
Mnie i tak to nic nie robi.
Hostiles.
A ja sobie wezmę przyrosty, nie?
Done, Commander. Those orcs have opened a path through
Nie, jak ja biorę, to tobie też będzie dodawać.
forward and
Ale ty na razie...
Nie dodaje mi.
No bo nie wziąłem, nie miałeś nic, co byś zabrał. Z tych, tych.
Ej, teraz, teraz mi granat dodało, a przedtem nie dodało.
Orcs are using the
A no tak, gran... E?
My squad can take it out with a grenade.
No jak ty bierzesz, to mi, to tobie, to tobie, tobie dodaje.
Ale jak ja leczę, to robi wszystkim.
No ale jak to potem bierzesz, to nie dodaje mi.
Aha, tu trzeba wieżę zniszczyć. A ja się zastanawiałem, co tutaj za, za ten jest, bo zawsze rozwalam ją na początku.
Ej, zobacz, strzeliłem w te, te gówno i nic się nie stało.
Ty strzelaj wieżę, ja ich tu zdejmę na dole. O. Teraz rzuć ten granat.
The Greenskins are clearly using that mine as a passage, Commander. Seal that entrance by any means necessary. Good work, Space Marines.
Brawo.
The Greenskins will not be using that passage again anytime
Trudne było.
Strasznie.
Właściwie ile już, ile już nagrywamy?
soon. But the leader managed to through the kill him.
Pokażę się na końcu, ile misja trwa.
A no faktycznie.
That was our chance to cut this invasion off at the head. He will show himself again,
Ło.
Wow.
Darkus. And when he does, we will be ready.
Słyszałeś to?
Thunderhawks on route.
Słyszałem.
Prepare for extraction. None can stop the crusade.
Ale chyba jeszcze coś zdążymy nagrać.
Martyna przyszła mi do pokoju zaraz, i zaraz zacznie gadać.
Hmm. Nie, nie pokazał się czas? Aha, bo w pierwszej misji nie pokazuje gwiazdy.
Welcome aboard Strike Cruiser Armageddon, Commander. Calderis is currently facing a massive orc invasion that threatens to spill over to the entire sector.
Kurde, ta się drze, nie? Ale...
Urgent distress signals are coming from other nearby sectors, but we must
A nie słychać jej.
No bo włączam mikrofon.
concentrate our efforts. I need you to take charge of an assault that's stalled on the surface below.
Mhm.
Aby jak coś mówię, to włączam.
Drop to the point marked on the planet map and start pushing into the orcs' flank.
Aha. Dobra, trzeba sobie coś dodać.
Nie, karabinek materiał.
Dobra, już dodałem.
Okej.
Okej.
To bierzemy odbij wioskę.
Tak, bierzemy tę misję. Szybko, szybko.
Greenskins are taking over a hamlet outside Argus. This hamlet sits on a vital supply route.
Trzy. I już.
I go, go.
Lecimy. Dobra, poszło. Nieźle.
Czemu źle?
No mówię nieźle, bo se poszła.
Aha, nie jest źle.
A mnie ręka piecze.
Ah, this guard duty stuff is enough. We should be out stopping humans again like we did to the tower.
Ten film mnie rozwala.
Did you hear something?
Bum bum.
Cyrus to Armageddon. In position.
A mnie boli ręka, ja nie mogę.
Space Marines, heartening news. Avitus, the squad leader who defended the hamlet, is still alive.
Ale byłem pierwszy, źle nie jest.
The orcs incapacitated him, but apparently did not finish the job.
No ja, ja nie chciałem tar- Cyrusa.
Avitus is too stubborn to die. So it would seem, Cyrus.
Ty go będziesz mieć.
An orc guard position stands between you and Sergeant Avitus.
No mam już. A ja chcę Avitusa.
Approach with stealth and eliminate the Greenskins.
Dobra, ja go wezmę.
Understood.
Potem się zamienimy.
Nie.
Tak, tak. No to w takim razie ja potem biorę Dreadnoughta.
No to nie, to, to dobra, to ty możesz wziąć.
Bring down that guard tower, Cyrus.
Ej, co są za przypowieści o lwie?
To są te, co dodają te umiejętności.
Ja pierwszy raz takie coś widzę.
Bo to one rzadko w pierwszych misjach wyskakują.
Demolition charge will bring that tower down. Orc guards eliminated. Excellent work, Cyrus.
Nie, źle, ale...
Avitus' position is on your tactical display.
Ja go uratuję.
Nie, bo wszyscy.
Revive him so that he may join your attack.
Take Uh, damn orcs found another pass through the hills.
There is a relay beacon near your position, Commander. Secure it, and we can deploy reinforcements to fill out your squads.
O, mój jest. Szybko, szybko przejmuj.
The chapter Reinforcements inbound.
Jest jeden.
Devastator Marines.
Jeszcze jeden.
Excellent. Avitus and his Devastator squad are back to full strength. Now, push into the hamlet and eliminate those orcs, Commander.
Człowieku, wspomóż. Orki nadchodzą.
O kurde, ale nam wyleciało pancerze.
Those orcs are turning tail.
They could be going for help. Stay alert.
Dalej byłaś.
Heading out.
Ja generałem już tam jestem.
There, moving up.
This is Avitus.
At your command.
My squad should set up in heavy cover, Commander. The suppressive fire from my heavy bolter will keep the greenskins pinned.
Ustaw Avitusa.
Ja się zastanawiam, jak go ustawić. O tak.
Understood.
Czemu stoisz w miejscu?
There now.
At your command. Tactical squad.
There. Devastator's ready to fire. Our heavy bolters are deadly, but they take time to set up and have a limited field of fire.
Nadchodzą.
Avitus.
A ja przez środek.
Kurde.
Ale pancerzy więcej niż przy mojej kompanii.
No u mnie pan jeden pan jeden ładnie.
Odpaliłem piłę. Chodź.
For chapter and emperor. Reposition. Moving to cover. Commander, there is a second relay beacon near your position.
Ej, ja wezmę ten.
Activate it to finish securing the hamlet.
Coraz mocniej brzmi.
I co? Dodało obydwu.
Eliminate that target.
No a teraz mnie, mnie, mnie dodało teraz.
Excellent work, Commander. The hamlet is secure.
Weź tak chcę.
Obydwu dodało.
More orcs are on the way, Commander.
Nie, nie dodało.
Set up your forces to repel the attack.
Dodało ci też? A nie.
This hamlet must not fall again.
Mi, ty i Ruskow.
Orcs on approach.
Come on, greenskins!
Uważaj, lecą.
Our allied forces are under attack.
O, granaty dla ciebie.
No.
Good work, Nowhere to run now.
Zniszczyłem ci skałę.
Target them before they can get to cover.
Uważaj, granaty.
Dobra, zaraz kończymy to, nie? Nagrywanie.
Tak. To misję skończymy i...
No.
Może coś wieczorem jeszcze.
No.
Kurde, wszystkich zmietłeś. O, to A W L do mnie. Lecą do domu.
Uwaga, uwaga, nie, nie podchodź.
Mi nic nie robi granat. Nie ten.
Kurde. Ale leci. Jaki ty poziom trudności wziąłeś?
O.
Kurde.
Sierżant.
To czemu tak dużo tego leci?
Może na sierżancie tyle leci.
Well done, Space Marines.
To jest za to, że ostatnio się źle nagrało.
Thunderhawk's honor pledged to return you.
No.
A se postawiłem tutaj ładnie łuski.
None can stop the crusade of the righteous.
Przy monitorze teraz trzy.
Wygraliśmy.
Kurde, ja nie mogę, daj mi jakiś dobry pancerz.
Czekaj, ile lutu.
Ja! Ja chcę ten kruczego, albo... Nie, nie chcę kruczego.
A jeszcze uzbroimy się. Ja biorę najlepsze.
Well done, Commander.
No chyba, no dobra.
With the hamlet cleared, we can secure the main route into the capital.
Ble, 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 dalej, daj, ja chcę się zako...
The Greenskins knew to strike where we were most vulnerable, Captain Thule.
Ja chcę się ulepszyć, a nie jakiś brednie bredzić.
Potem będzie, że oni będą gadać, a ty już możesz się ulepszyć.
Zartus is correct. Someone is agitating the orcs and pointing them at valuable targets.
No dobrze.
If we are going to win this war, we need to find out who is using the Greenskins against
O, też zaczął padać. Dobrze, że kończymy nagrywać.
No.
us.
Dobrze, teraz u mnie nowy poziom. A nie, to nie mój. Sorry. U mnie ten, o. Oho, czekaj, co tu mogę? Wezmę przypowieści o lwie, mu dam? Nie.
No, weź sobie przypowieść. Albo nie, ja chcę przypowiedzieć Olwie do, do Cyrusa. O.
Nie, bo ty... Bo ty, ty możesz to do tego. Modlitwa Sprawiedliwych. A mi się to przyda do celności. Czy chcesz do Cyrusa?
Nie, dobra, weź sobie.
Dobra. Czekaj, wezmę sobie ulepszony pancerz szturmowy. Granatów jeszcze nie mogę.
Ale dobra, już pancerze lecą.
No. Dobra, kończymy nagrywać, nie?
Tak.
Od szóstego to nie ten jest.
No.
No dobra. To żegnamy się.
Dokładnie.
Na razie.
Cześć.